Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Moi drodzy, ta dzisiejsza uroczystość Trzech Króli, zwana również Objawieniem Pańskim, jest jedną z najstarszych uroczystości chrześcijańskich, które są odnotowywane w historii Kościoła, chyba najstarsze. Wokół niego, tłumaczyłem to wczoraj na kole biblijnym, ale wam tylko tak rzucę, jest jeszcze jedno określenie na to, to jest to epifania. Ono pochodzi z greckiego epifaneia, to znaczy objawienie, zjawienie się. Z reguły to w greckim było to zjawienie się bóstwa. Czasami jest to również określenie, które łączy słowo Bóg, ho theos, i wtedy mamy określenie teofania, czyli objawienie się Boga. A to będziemy mówić o tym w niedzielę, o Chrzcie Pańskim, dlatego tego daję taką zajawkę, żebyście też mniej więcej orientowali się też w takim słowie, gdyby ktoś takiego określenia użył.
Pierwsze czytanie mówi nam o bogactwach, które mają przybyć po przesiedleniu babilońskim, te złoto, mirrę, dromadery. Dromadery to są takie powozy ciężkie do przewożenia ciężarów. To są wszystko dary duchowe, które przychodzą razem ze Zbawicielem, którego udział mamy w drugim czytaniu. Mamy to, że mamy to przez Pana Jezusa, przez chrzest, przez tę Jego posługę i misję mamy udział w tym dobru. I to jest tyle co do pierwszego i drugiego czytania. Chciałbym dotknąć oczywiście Ewangelii. Otóż owi mędrcy, królowie, monarchowie, magowie, różne są określenia, tłumaczyłem to wczoraj, ale nie będę to wchodził w to dzisiaj. Oni pochodzą z różnych terenów. Trzeba sobie uświadomić, że znak owego powołania, owego pociągnięcia, owej gwiazdy, oni odczytali modo separato, czyli byli w różnych kulturach, w różnych językach i zostali dotknięci tym samym znakiem. Kiedy idą, spotykają się na jakimś tam szlaku i idą, są prowadzeni przez ową gwiazdę. Czy ów Boży znak, który odczytali, są prowadzeni. W pewnym momencie ten Boży znak znika, ta gwiazda znika. Oni stają wobec sytuacji, w której trzeba się zastanowić, co robić. W związku z powyższym przychodzą po rozum do głowy. Skoro ma być król, to ma być król, gdzie się narodził król żydowski, to jeśli trzeba pytać o króla, to gdzie trzeba o niego pytać? Gdzie? W pałacu, na dworze, w stolicy, tak? To po prostu w miejscu, w którym gdzieś taki człowiek rządzi, gdzieś ma siedzibę, gdzieś ma ta monarchia, gdzieś powiem ma tę administracyjne centrum. To jest zdolność używania rozumu. I może być tak, że przychodzą znaki, przychodzi słowo, przychodzi owo działanie Boże, Pan Bóg prowadzi, bo cały czas prowadzi, ale czasami ta gwiazda może po prostu zniknąć. No po prostu przecież nie będzie ci codziennie ze słowem przychodził. I codziennie ci ze znakami też nie będzie przychodził. Po to masz rozum i po to masz wolę, żeby trzymać się Jego prowadzenia, słuchać Go i dojść do celu. I <clears throat> żeby wam to tak powiedziałbym namacalnie wytłumaczyć, przywołam historię, zresztą dość świeżą, za pozwoleniem danej osoby, która właśnie umie, jest katoliczką praktykującą i umie, znaczy funkcjonuje w tym kluczu komunikacji Bożej, tej metafizycznej, której was próbuję nauczyć, której próbuję was pod nią podciągnąć, żebyście umieli Funkcjonować w takiej koinonii, w takiej wspólnocie z Panem Bogiem. Żeby umieć być, dać się prowadzić, bo tu o to chodzi, żeby się dać prowadzić i żeby nie popełniać błędów życiowych. Sytuacja jest taka. Powiedzmy, że ta osoba ma na imię Aldona. Aldona polega na tym, że pracuje w jednym miejscu związanym ze służbą zdrowia prywatną. Tam się spełnia i w miarę bardzo jest lubiana przez pacjentów i otoczenie. Porusza się w tym terenie w miarę. Ale pracodawca zatrudnił ją w szarej strefie. Czyli bez podatku, bez ZUS-u, bez... Wiecie to szara strefa, nie? No. No i to było takie, wiecie, to jest tak zwana prowizorka. A jest określenie, nie ma nic bardziej trwałego nad prowizorkę. Taką prowizorką jest między innymi <laughs> u nas ten. <laughs> No już nie jest, ale był przez całe lata, żeby wyobraźcie sobie, ten most, który był przy Syrence, jak on się nazywa? Łazienkowski, tak? Dobrze mówię? Nie, to jest nie Łazienkowski, który to jest? Który? Most Syreny? Tak to mówi? Nie, no przecież to jest most, który został postawiony po wojnie po prostu przez saperów, po to tylko, żeby była przeprawa przez Wisłę. I to żelastwo do <laughs> tej pory stoi, to jest typowa prowizorka. Nie ma nic bardziej trwałego nad prowizorkę. Zobaczcie się, starajcie się unikać tego typu rozwiązań, bo one z reguły są długotrwałe. Więc ta prowizorka trwała, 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 oni to wszyscy funkcjonowali, a ona w pewnym momencie, no tak nie za bardzo i mówi, że pyta o tego swojego szefa, no kiedyś oni jakąś tę umowę podpiszą, coś będzie to miało jakieś ręce i nogi, żeby ona miała jakiś odpis do emerytury i tak dalej, i tak dalej. Ale on ją zwłóczył. No i ona zaczęła się zastanawiać z mężem, zaczęła się zastanawiać, czy może nie zmienić tej pracy. No bo to jest jednak, ponieważ jest katoliczką, co niedziela chodzi na mszę świętą, nie do kościoła, tylko chodzi na mszę świętą, funkcjonuje w tej komunikacji Bożej z Panem Bogiem i ewidentnie miała sygnały, że to jest nie fair, to jest nie okej, to jest nieuczciwe po prostu. No więc tam z mężem rozmawiała, tego wiesz, może bym ja zmieniła tę pracę, może nie wiadomo co. No i sytuacja jest taka, że ten mąż mają psa. Z psem wychodzą na spacer. A ponieważ chodzą z tym psem na spacer w jedno miejsce, więc spotykają się z innymi psiarzami.
Inne psiarze się znają i psiarze generalnie z różnego są autorymentu. Różni. No i w pewnym momencie spotykają się, proszę Państwa, mają w różne miejsca jeżdżą z tym psem. Pies jest myśliwski, więc potrzebuje się wybiegać. Więc pojechali do takiego lasu, gdzie to, żeby się natknąć na kogokolwiek, to jest jak, no to jest po prostu, no, w lesie półtora człowieka. Las duży, żeby się natknąć na kogoś, to trzeba naprawdę mieć dużo szczęścia. No ale gdzie idzie ten mąż, idzie z tym psem, ona została w domu i spotyka chłopaka z innym psem. Spotykają się, nikogo się go nie ma. Spotykają się, rozmawiają, to się tego i mówi ten mąż, ni stąd, ni zowąd mówi, a wiesz, mówi, moja żona Aldona, a myśli o zmianie pracy. Na co okazuje się, że ten spotkany w tym lesie drugi człowiek, powiedzmy pan X, mówi, jest szefem dużej firmy, o czym mąż nie wiedział, jest szefem dużej firmy i mówi tak, a wiesz co? Czy tam wie pan co, tam nie wiem, czy w jakich są relacjach? I mówi, a my akurat potrzebujemy, i tam wymienia stanowisko dość takie odpowiedzialne, potrzebujemy kogoś, mamy wakat i właśnie potrzebujemy kogoś, który by miał doświadczenie w pracy z ludźmi, bo to jest ważna sprawa, żeby mieć doświadczenie z pracy z ludźmi. No i ten mąż przychodzi do domu i mówi tej Aldonie, słuchaj, jest taka, wiesz, taka, tu jest taka sytuacja, że szukają ten pan X, którego znasz z lasu, od psiarzy, on jest tylko i on szukają kogoś na takie miejsce. Może trzeba byłoby to wziąć. Ona jest też taka zachowawcza i dość lękliwa. I mówi, nie, może nie, bo to jednak tutaj to się znam, ci ludzie mnie znają, to tego, no trudno, tak mnie traktują, jak mnie traktują, nie chcą podpisać, może podpiszą, a może nie. Przychodzi następnego dnia do roboty i ten jej szef potraktował ją po prostu tak z buta, jak jeszcze nigdy. Poniżył ją w jakiś sposób, źle ją potraktował. I ona przychodzi do domu i mówi, no nie, to jest, mówi, tego nie można przejść nad tym, no, to jest, tego się nie da, tego nie można zlekceważyć. I dochodzi do takiego punktu, w którym ona zaczyna poważnie myśleć o tym, żeby tę pracę zmienić. Ale jeszcze cały czas się zastanawia, czy to zrobić. Spotyka się z tymi facetami, bo tam jest dwóch wspólników, spotyka się z nimi na taką rozmowę, taką, wiecie, przy tych psach na rozmowę tak zwaną kwalifikacyjną, nie? To i oni z nią rozmawiają. W ogóle wszystko jest w ogóle na luzie, kompletnym luzie, bez żadnych zobowiązań. Rozmawiają z nią i pytają ją, słuchaj, a co ty uważasz, że w tej pracy, w której jesteś, z tymi medykami, co jest dla ciebie najważniejsze? Jak ja z nią rozmawiałem, to ona mówi, to po prostu mi sam Pan Bóg mi to powiedział, co ja mam powiedzieć. Ona powiedziała takie słowa. Parafrazuję oczywiście. Co jest dla mnie chyba najważniejsze? Chyba najważniejszym osiągnięciem jest to, Że poprzez pracę z tymi pacjentami udało mi się przypomnieć tym lekarzom o ich pierwszym przysiędze, którą złożyli. Że oni tutaj nie są w tej prywatnej klinice do tego, żeby robić pieniądze i traktować tych swoich pacjentów jako dojne krowy i jako przedmioty do wykorzystania, tylko że są ludźmi o konkretnej historii, o konkretnej wartości, o konkretnym podmiocie, są podmiotami. I podobno ci dwaj faceci, ci szefowie tej firmy spojrzeli na siebie i powiedzieli po prostu strzał w dziesiątkę, dlatego że oni akurat potrzebują osoby, która by im zwarła całą ekipę w tej dużej firmie. Taką, która czuje bluesa społecznego. Bo to trzeba mieć taką inteligencję emocjonalną i społeczną, taką specyficzny sposób funkcjonowania, żeby nie dzielić, tylko łączyć i umieć zrobić to wszystko. Opowiadam wam tę historię, ponieważ ona mi absolutnie po prostu, ja poprosiłem tę Aldonę domniemaną, poprosiłem o zgodę na opowiedzenie tej historii, bo kiedy rozważałem sprawę Trzech Króli i ich to prowadzenie właśnie, że Pan Bóg przychodzi ze zdarzeniami, to wiele razy wam mówiłem o tym, że przychodzi w różny sposób, ze zdarzeniami, ze słowem, z wewnętrznym poruszeniem. Jeżeli jest ta komunikacja, tak jak była, jak tę komunikację mieli owi królowie, ci magowie, czy mędrcy, jakkolwiek byśmy ich nazwali, to osoba, która ma tę wrażliwość duchową, którą próbuje z wami tutaj wypracowywać i która próbuje ją wyostrzyć, tę częstotliwość odbioru Bożego, to zaczyna funkcjonować tak, że Pan Bóg ją prowadzi. I kiedyś się zdarzyła taka sytuacja, że ona mówi do mnie, dzwoni do mnie, mówi, że boi się przejść, tak? Bo to wiadomo jest, tu ma coś stałego, chociaż w szarej strefie, ale ma coś stałego, tak? Trwałego. Tu musi się nauczyć nowych rzeczy. I mówi, boję się. A ja przypomniałem taką sobie sytuację, kiedy przychodziłem z jednego stanowiska kościelnego do drugiego i ksiądz prymas Glemp świętej pamięci powiedział do mnie wtedy, pamiętam, kiedy przychodziłem na obecny urząd, który funkcjonuje od 13 lat jako wicesekretarz generalny Konferencji Episkopatu Polski. Pamiętam, kiedy on ze mną rozmawiał i on powiedział do mnie tak: nie szukałeś tego, przyszło samo, jest trudniejsze, Pan Bóg da ci łaskę. Ale to wszystko zależy od twojej dyspozycji wiary. Jeżeli dasz się prowadzić, to cię Pan Bóg przeprowadzi przez wszystkie meandry, przez wszystkie trudne zakola, takie, które są niebezpieczne, czy takie, czy inne. Nauczy cię tego, co jest potrzebne, da ci ludzi i środki.
I to przypomniałem jej to. Pamiętaj o tym, że nie szukałaś. Na spacerze z psem. Nikt tego nie aranżował. Wszystko wyszło tak, jak wyszło. Nie bój się. Nie bój się, tylko zaufaj i powiedz, pamiętaj o tym, że tam Pan Bóg cię stawia. Nie wiesz, po co cię tam Pan Bóg stawia. Stawia cię po coś. Może tym młodym ludziom masz im coś im powiedzieć, może coś trzeba im z nimi zrobić, może im pokazać, że Pan Bóg jest tutaj i tutaj. Może oni są po prostu w takiej ciemnej dziurze, że jak ja bym tam poszedł w koloratce, to oni by wiali, gdzie pieprz rośnie. A jak ty pójdziesz, taka wyrąbana w kosmos, za przeproszeniem, bo ona jest bardzo elegancka, taka no, z klasą babeczka, więc ty wyjdziesz w tej swojej Max Marze, to proszę ciebie, wiesz, że oni będą patrzyli na ciebie tak, wiesz, nobliwie. Jeszcze dałem jej do obejrzenia film pod tytułem Internship, pod tytułem Praktykant. No świetny. Jakbyście kiedykolwiek obejrzeli. No po prostu genialny. Z De Niro. No po prostu, no. No i ona mówi tak, jeszcze na tym Macu pracują. Ja w Macu nigdy nie pracowałam. A tam podałem jej ten film, a pierwsza scena jaka jest, to przychodzi do pracy nowej z młodymi ludźmi, siada przed Makiem i nie wie, co z nim zrobić. I chłopak taki dwudziestoparoletni pokazuje mu, podnieś tę klapkę i naciśnij. No i tak podniósł i nacisnął, się nauczył. I to są wszystko rzeczy, bo podaję wam taką rzecz z życia wziętą. Może wydawać by się mogło, że ona nijak pasuje nam do tego dzisiejszego, do tej dzisiejszej uroczystości, ale proszę mi wierzyć, że oni, mówię o trzech królach, czy tych magach, czy tych mędrcach, oni posłuchali, wyszli za tym znakiem gwiazdy, przeszli, szli, mimo że ona im w pewnym momencie zgasła i dali się prowadzić. Później się dali poprowadzić również przez sen, ale to jest akurat temat, którego tutaj dzisiaj nie dotknę, bo już mi czas ucieka. Opowiedziałem wam tę historię, dlatego że ona to jest klasyka. To jest klasyka. I pierwsza rzecz, którą wytłumaczyłem tej Aldonie, kiedy ona zaczęła się wahać, czy iść, czy nie iść. Pierwsza rzecz to była lęk, że sobie nie poradzi. I odtworzyłem jej historię życia. To jest tak zwane wyjście z traumy. Pokazałem jej, jak to funkcjonuje, że jeżeli ja zaczynam być niepewny, kiedy pojawia się sytuacja, która zakwestionuje moją wartość, moje bezpieczeństwo, moją jakieś coś, ja w taką stabilizację, w której funkcjonuję, jestem zapraszany, że przejście do czegoś, pierwsze, z czym diabeł przychodzi, to dotyka zranienia traumy.
I człowiek zaczyna się kręcić i boi się, nie dam sobie rady. Nie poradzę sobie z tym. To mnie przekracza. A to jest całe, na tym widz polega, że właśnie chodzi o to, że ponieważ jesteś zaproszony przez Niego, w związku z powyższym On ci da wszystko, da ci ludzi, da ci środki, da ci światło, da ci wszystko ci potrzebne, tylko musisz ciągle pamiętać o tym, że to On cię prowadzi. Ale żeby cię mógł poprowadzić, to trzeba tak funkcjonować. Tak jak funkcjonuje ta Aldona. I nauczyła się tego i naprawdę, naprawdę to jest niesłychanie mądry człowiek życiowo. A dlaczego? Dlatego, że słucha mądrości. Daje się przeprowadzić przez gwiazdę, która w różny sposób przychodzi, a jak gaśnie, używa rozumu i woli.